Wyjątkowy film nagrany przez wyjątkowego człowieka.
Film.
Dlatego prosimy o ciszę.
Szanowni Państwo, są takie chwile, kiedy łączymy się ze sportowcami w trudnej sytuacji. Wszystkim poza zwycięstwem Polaków życzymy tu Państwu dużo zdrowia, bo zdrowie jest podstawą. Niektórzy nagle niestety złapie ich jakieś cholerstwo, jakaś choroba i niestety muszą z nią walczyć, ale wiedzą, że za nimi, pomimo tej choroby, stoją tłumy polskich kibiców. Teraz łączymy się z Norwegią. Spójrzcie Państwo na telebim. Poznajecie na pewno tego człowieka, chociaż pod wpływem choroby nieco się zmienił. Popatrzcie, posłuchajcie, a potem dla niego mamy specjalny upominek.
Dzień dobry, Zakopane. BjørnEinarRomøren here. Unfortunately, I'm not able to be together with you this year. I'm stuck here in the hospital with some chemo, but this is the last chemo I'm getting, and I wanted to take the opportunity to send a really warm greeting from the bottom of my heart. The amount of love and support I've been getting from all over the ski jumping family, it's been amazing. It's been heartwarming, and it's really helped me to stay strong through this period. Athletes and fans and teams and supporters, thank you all. And I wanted then also to take the opportunity to wish you all a great weekend, because this is about one of the best ski jumping shows in the world. And I wish the athletes good fortune. I just jump long, pretty, and make it exciting for us that are watching. I wish the teams that are supporting and working days and nights to make this happen for athletes. I want to wish all the spectators, of course, the fans that are really making this worthwhile for us to perform, and everybody from the FIS to the last volunteer that are working to make such a venue like Zakopane work, the police, everybody. I'm going to try something in Polish again. Might be stupid, but bear with me. Kocham was zaszczycić.
Bjørn Einar Romøren!
Szanowni Państwo, niespodzianką będzie taniec. Uwaga, pokazuję ruchy, bo czasu coraz mniej, a rekord flagi jeszcze. Uwaga!
Teraz prezent dla Bjørna. Pierwszy ruch.
Ręce trzymamy blisko siebie i z lewej strony ciała tniemy teraz marchewkę niczym najostrzejsze noże.
Uwaga!
To jest pierwszy ruch z lewej strony.
Drugi.
Potem to samo z prawej strony. Potem to samo przy uszach. Potem brzuch. I modlimy się do góry o zdrowie dla Bjørna i o to, abyśmy wszyscy tutaj zwyciężyli. Jeszcze raz.
Jeszcze jedno. Jeszcze jedno. A podczas bitu nie klaszczemy, tylko pokazujemy serduszko. Serduszko dla tego wspaniałego zawodnika, z którym jesteśmy.
Jeszcze raz. Lewa strona, prawa strona, uszy, brzuch i modlitwa. I serduszka do bitu. Jedziemy Zakopane dla Bjørna, Einara, Romørena. Bjørn, we are together with you, man.
Wszyscy pokazują serduszka teraz.
Do bitu serduszka.
Pięknie to wygląda, szanowni państwo. A zaraz po tym rekord flagi. Opuścimy flagi, ale teraz tańczymy.
Bjørn, we love you. We are with you. Okay. Ladies and gentlemen, panie i panowie, uwaga. Z lewej zaczynamy. Biało-czerwona kraina czarów.
Przygotujcie ręce.
Lecimy.
I serduszka, i serduszka, kochani. Tak jest, pięknie.